Witam Was wszystkich w unboxingu, na który wreszcie się zdecydowałem. Jak może pamiętacie, przy okazji otwierania Amateriosa pokazałem, że wcześniej przyszedł do mnie Beyblade omyłkowo wysłany. Dzisiaj pokażę Wam, co przyszło. Miałem to sprzedać, ale oczywiście, jak zapewne większość kolekcjonerów Beyblade'ów wie, nie mogłem się powstrzymać. Także zobaczmy tą limitkę, a jest nią ta, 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 Duo Eclipse. Mamy tu coś jeszcze? A, tak. Są naklejki. Całkiem wypasione. Także może je otworzymy i pokażemy. No, proszę bardzo, pięknie się błyszczą. No, bardzo ładnie. Zapewne je dodam. No i sam Bey. Jak widzicie, dwa leje, layery. Także otwórzmy go i wtedy powiem, o co w tym chodzi. God Chip. Ciekawe, że oddzielnie zapakowany. Driver. Disk. Jak, jak wiadomo, to limitka, więc wszystko jest w folii bąbelkowej. Layer numer jeden i layer numer dwa. No więc tak, czemu dwa layery? Przede wszystkim Takara wymyśliła konkurs i ludzie wysyłali swoje designy beyów. Wygrał oczywiście ten, którego trzymam w rękach. Ktoś wymyślił, że będzie jeden bey, znaczy, że będą dwa beje, które można złączyć w jeden. Także ciekawa sprawa i zaraz pokażę, czym to się je. Najpierw może jednak wszystko oddzielnie. Eee, zaczniemy od God Chipa, którego dostajemy jako dodatkowego. Albowiem, jak widzicie, mamy tutaj jeszcze dwa, które już są w layerach. Przepiękny driver. Zobaczcie te kryształki brokatu, które są w tej przezroczystej powłoce. Wygląda to świetnie. Sam driver znany ze Sprigana, także nic nowego, tylko po prostu ładny wygląd.
Disk wygląda naprawdę świetnie. Eee, czarny plastik na czarnym metalu. Prezentuje się to, nie powiem, rewelacyjnie. No ale dobra, przejdźmy do najważniejszego, czyli layerów. Eee, przede wszystkim tu mamy słońce, tu mamy księżyc. <laughs> Obydwa wyglądają świetnie. Także najlepiej sobie kupić w ogóle trzy te beje, tak? <laughs> Żeby mieć raz tego, raz tego, no i oczywiście połączenie. Eee, może połączmy je sobie i, i zobaczmy, jak to wygląda razem. Musimy najpierw odczepić God Chip. O, coś nie wychodzi. O, jeden zdjęty. No. O, drugi zdjęty. Nie jest to proste. Jak widzicie, mamy tutaj mechanizm, który trzyma beja i wystarczy go wysunąć. To samo robimy z księżycem, znaczy ze słońcem. Mechanizm jest identyczny. Łączymy obydwa mechanizmy. Aha, właśnie, zapomniałem powiedzieć najważniejszego. Można złączyć tylko prawą część księżyca i lewą część słońca. W ten sposób to nie działa. A szkoda, no ale pewnie właśnie zrobili to specjalnie, żeby nie mieć dwóch bejów naraz. Cwaniaki. Natomiast jest to raczej zrozumiałe. Tu mamy, jak widzicie, w designie głowy. No i obydwie muszą być naraz. Oczywiście odwrotnie też się tego nie da zrobić. Byłoby to całkiem bez sensu, tak samo tutaj. Ale sam design jest świetny. Możemy wziąć właśnie czarny God Chip, zablokować.
Disk. No i oczywiście driver. Łączymy to. No i co tu mogę powiedzieć? Wygląda to świetnie. <laughs> Jest, mechanizm burstowania jest bardzo mocny. Oczywiście w tej chwili nie będzie to robiło aż takiego wrażenia przy serii trzy Z S U, albowiem ten bey pochodzi jeszcze z drugiej serii, Beyblade Burst God, także nie ma aż takich osiągów, ale moim zdaniem design jest rewelacyjny i na pewno sobie nim pogram, bo jest ciekawy. Także jeszcze go rozłączę i pokażę wam, jak to wszystko wygląda z naklejkami. Ok, naklejki dodane, tak to się prezentuje. I tak jak byłem zachwycony, jak wyglądały bez naklejek, no to z naklejkami wygląda to jeszcze lepiej. Także jeżeli zakupicie, to jak najbardziej polecam zaaplikować. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda to razem. No i wygląda to równie świetnie. Oczywiście naklejki, nawet po złączeniu, prezentują się bardzo dobrze. Także design jest świetny, naprawdę przemyślany. Gratuluję zwycięzcy. No i co? To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnym unboxingu. Na razie.